Pójść wyżej, więc zajebiście. To, co robi kamerzysta, to jest tragedia. Ja się nie wypowiadam dzisiaj. Widziałem, że jeżeli chodzi to o ten temat kamerzysty, dzisiaj rozmawiałem z Markiem. Widziałem, że Big Jack przeszedł do kamerzysty, że został przekupiony. Jeszcze to nieładnie zostało zrobione, jakoby miał być pobity u Kruszwila i potem przyjść do kamerzysty w łaskę. No nie fajnie. Myślę, że Markowi też jest szkoda, że to wszystko tak wygląda, bo rozstając się w trójkę nie było jakiejś kosy, nie było żadnych złych relacji, złych intencji. A teraz widzę, że to wszystko idzie w bardzo, bardzo złą stronę. Tam dużo rzeczy złych się wydarzyło w tej ekipie. Nie ma hejtera, nie ma Kariny. Bardzo, bardzo złe tam rzeczy się wydarzyły, z tego co słyszałem. <clears throat>
Kochani, prosiłbym Was o zachowanie zdrowego rozsądku i nie wyzywanie Maćka w komentarzach, bo to nie jest jego wina. Każdy ma wolną wolę, każdy może podejmować decyzje takie, jakie uważa za słuszne. Jeżeli podjął taką, a nie inną decyzję, no to po prostu to jest tylko i wyłącznie jego wola. Czy ja jestem zadowolony z tego, że on jest u mnie na kanale? Tak, ale czy ja mu kazałem przyjść na kanał i został przekupiony? Nie. Po prostu sam chciał dojść do tego kanału i wyzywanie mnie w tym momencie jest po prostu, wyzywanie mnie i oczywiście Maćka jest po prostu no, takie trochę żenujące z waszej strony, bo tak naprawdę ja nie miałem na to większego wpływu i ja po prostu pomogłem mu, jeżeli tej pomocy oczekiwał ode mnie. Just like that. I pamiętajcie, żeby nie traktować nigdy ludzi jak swoją własność, tylko każdy tak naprawdę ma własną wolę. Ja to już zrozumiałem jakiś rok temu i po prostu już to rozumiem, że każdy ma swoją własną wolę i każdy ma prawo decydować o swoim losie.
Ktoś tu znowu próbuje się wybielić i zrobić z siebie niewiniątko, które wcale nie wydzwaniało do Maćka i nic mu nie proponowało. W każdym razie u mnie w domu jest stanowczy zakaz zażywania wszelkich substancji odurzających, co w tym przypadku było główną monetą przetargową. Ale ten ktoś rzeczywiście ma rację, nie powinienem się wtrącać. Maciek jest wolnym człowiekiem i może robić, co chce. I to też nie jest moja sprawa, czy skończy na ulicy z przećpania, czy będzie żył w godnych warunkach. To jest jego wybór i rzeczywiście w 100% się z tym zgodzę. Niech robi, co chce, ale tak czy inaczej myślę, że prędzej czy później to się skończy, bo gdzie się podziała Karina, gdzie się podział hejter, olejnik, szofer, Salem i tak dalej.
Największym frajerstwem, za przeproszeniem z tego kogoś strony, które mnie zabolało, jest to, w jaki sposób ten film został ułożony, w jaki sposób został zupełnie przypadkowo wymyślony scenariusz. Zostałem przedstawiony jako tak naprawdę najgorszy sadysta, który znęcał się nad Maćkiem, głodził go i nie wiadomo jeszcze co mu robił, aż do tego stopnia, że uciekł z płaczem i porwaną koszulką przez psa. W każdym razie, skoro tak bardzo chcesz mu pomóc, to mam nadzieję, że nie skończy tak jak reszta twojej ekipy, czyli po prostu z ręką w nocniku. I nie namawiam nikogo do pisania negatywnych komentarzy w jakimkolwiek kierunku, tylko po prostu chciałem kogoś uświadomić, że należy traktować ludzi z należytym szacunkiem, zwłaszcza swoich dawnych przyjaciół.